Cześć, to ja Marta, dzisiaj jest kolejny vlog. Dzisiaj idziemy na plażę, zresztą jak zawsze. Jesteśmy już blisko plaży, ogólnie kamerzystką jest moja mama, możecie napisać, a nie. Ale możecie sobie powiedzieć, że fajnie nagrywa. I jak widzicie, idziemy sobie spokojnie na plażę i o
A ja się zaraz przewrócę i będziesz tak pędził na mnie.
11 są codzienne vlogi, znaczy no o 11 są odcinki codziennie, więc zapraszam do oglądania. Cześć! No w sumie nie cześć, ale no do zobaczenia.
Do zobaczenia na plaży.
To powiedział dobrze i wyraźnie.
Tata powiedział dobrze i wyraźnie, a ja ci mówię, że będziecie słychać.
Na pewno tutaj, na plaży.
Gdzie jesteś?
A, dobra, o to chodziło.
No.
Ogólnie jestem na plaży i już.
I idę do morza.
Ale, dobra. Nie no, chodzi. Dobra, mama, dobra.
Kto jest youtuberem, ja czy ty?
Nie wiem, od tej pory zmieniam chyba nick na Mama Mazur, a nie Marcel Mazur. Niech będzie Mama Mazur.
Dobra. Leć do morza. A gdzie pan jest? Się schował. O nie, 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 kradziochu, oddawaj mój telefon.
No czekaj.
Zjadłeś loda?
Tak, ja chcę napisać do taty.
A co chcesz napisać do taty?
Mam hasło to jakby co 5, 4, 3, 2, 2. Tak, chyba tak.
O, słoneczko wyszło. Rozlałeś wodę na koc.
Cześć, grubasie. Już je.
Zostaw mój telefon.
Dobra, ogólnie wam odpowiem na jedno pytanie. Skąd się wzięł u mnie Star Wars tak jakby, że polubiłem miecze świetne, że kupiłem je? To tak, powiem wam, że od mojego przyjaciela Antka, którego pozdrawiam serdecznie, on to się na nim zna. Jeśli mu zadacie chociaż jedno pytanie, no to on nawet nie ma szans, żeby na to nie odpowiedział, serio. On po prostu tak to wszystko zna. Ogólnie właśnie przez niego polubiłem Star Wars tak bardzo, zacząłem się nimi interesować, oglądać. I słuchajcie, ten miecz wygląda jak replika, serio. Ja go teraz pozwolę, że wyjmę. O, ja. A, tu jeszcze jest jakieś zabezpieczenie. A to można normalnie chyba rozerwać. O, tak jak myślałem. Jeszcze mam ogólnie drugi miecz, ale nie przyniosłem na plażę. To tak, jest bardzo leciutki. To można to sobie ten, ale jestem zafascynowany po prostu.
Później zobaczę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O, zimno jest. To jest twój klapek.
Gdzie?
Tam?
Nie. A tak. Tak? Tam są moje klapki? A to idź po nie. Faktycznie tam są moje klapki, ja. Bo mi je zjedzą. Marcel, to nie są moje klapki.
No ja ryzykowałem.
<laughs> One... To są żółte, ale to nie są moje. Słuchajcie, bo wiecie, że na przykład łabędzi i tak dalej w mieście to nie wolno karmić.
Czemu?
W mieście czy na plaży?
No. No i właśnie nie wiem, jak jest z mewami, ale z mew być może też nie wolno karmić.
Czemu?
Dlatego, że nie wiem, jak jest z mewami, ale na przykład jak łabędzie karmisz i dajesz im pieczywo.
A słabe. Ale to nie było pieczywo.
Nie? A co było?
To było takie, no nie wiem.
Nie, to były chyba kromki chleba to były.
No dobra, no ale co no?
To po prostu to
To później nie umiem sobie poradzić.
po pierwsze, a po drugie to pieczywo im w żołądku puchnie i im szkodzi.
A.
Także nie pomagasz im, tylko wręcz odwrotnie. Szkodzisz. Tylko ludzie nie wiedzą o tym.
Jak dasz im truciznę.
Nie, nie, no ale...
No to, jak nie, no to co szkodzi, jak to nie jest trucizna?
A im też? No, też chcieliśmy się z zaskoczenia. Ale ja ci wziąłem zaskoczenie. Mogę teraz sobie nawalać. <laughs> Ale jest fajne krzesełeczko. Proszę, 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 co my tu mamy? Niekulturalne zachowanie.
No właśnie, to swoje zachowanie sama.
Ja już nie chcę się bić.
Proszę, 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 nagrywanie w miejscu publicznym. Prokuratura będzie tym zainteresowana.
Ogólnie dobra, teraz jest druga paczka, jesteśmy już w domu po plaży, no bo już tam byliśmy długo, długo, że aż bym zemdlał. I ogólnie zaraz zobaczycie, co tam jest, bo ja wam jeszcze nie zdradzę, ale poczekajcie, najpierw założę nóż, żeby było bezpieczny. Nie no, po prostu brawo Marcel, dzięki Marcel. Okej. Zobacz, weźmiemy mój atrakcyjny nóż. Ja nie mogę. Nigdy się nie nauczę otwierać paczek. Umiem kroić, ale paczki? Włożyliśmy z tego karmienia. To jest z folii. Tak to nazwę. I teraz,
I co, może być? Taki chciałeś?
szczerze mówiąc, nie wyobrażałem sobie, że on będzie taki okropny.
<laughs>
<laughs> Lubię żartować. Ale jest nie no, tak naprawdę to sobie wyobrażałem, nie kłamę z wyobrażeniem, ale wyobrażałam sobie, że będzie słabszy, gorszy, a tak na żywo, bo na zdjęciu no nie wiem, nie było aż takie wow.